Dzień dobry, szanowni państwo, witamy serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Ten nasz briefing prasowy dzisiejszy połączony jest z przekazaniem tych pojazdów policjantom. Szanowni państwo, w imieniu komendanta wojewódzkiego Policji w Białymstoku, nadinspektora Daniela Kołnierowicza, chciałbym na dzisiejszym briefingu serdecznie powitać posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jarosława Zielińskiego. Chciałbym również serdecznie powitać marszałka województwa podlaskiego, pana Artura Kosickiego. Chciałbym również powitać księży, księdza kapelana Anatola Konacha i księdza Krzysztofa Jurczaka, komendantów miejskich policji z tych komend, gdzie trafią te pojazdy, komendanta miejskiego policji w Białymstoku, w Suwałkach i w Łomży. Serdecznie witam również na dzisiejszym briefingu prasowym dziennikarzy. Szanowni Państwo, dzisiejszy briefing prasowy rozpoczniemy od poświęcenia pojazdów, jednak zanim do tego przystąpimy, ja tylko przypomnę, że na początku października tego roku właśnie w Urzędzie Marszałkowskim w obecności wiceministra spraw wewnętrznych i administracji marszałek województwa podlaskiego przekazał komendantowi wojewódzkiemu policji w Białymstoku środki finansowe, te, które zostały właśnie wykorzystane na zakup tych radiowozów. W tej chwili zwróciłbym się z prośbą do księży, księdza kapelana Anatola Konacha i księdza Krzysztofa Jurczaka o poświęcenie pojazdu.
Ojcu Niebiesny, proszę Cię do naszego Syna, naszego Jezusa, spełniając drogę dla ludzi, przynieś odmienia wszystkiego Ojcowi do śmierci i Panie Boże, Kyrie eleison, Panie Boże nasz, który zasiadasz na serafinach, wynoszony jesteś nad cherubinach, który mądrością wyjaśniłeś człowiekowi drogą opatrzności wszystkich narodów Miłosierdziem Twoje błogosławieństwo na te radiowozy i poślij Twego anioła, aby chronił i prowadził poruszających się w nim oraz pozwolił im w pokoju przebyć swoją drogę, aby zakończywszy i bezpiecznie wypełniwszy swoją służbę Tobie chwałę i dziękczynienie oddali, chwaląc imię Ojca i Syna i Świętego Ducha.
Pan Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi. Módlmy się. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pokornie Cię prosimy, pobłogosław te radiowozy, niech służą społeczeństwu. Otaczaj opieką wszystkich policjantów, którzy będą się nimi posługiwali, niosąc ratunek bliźnim i zachowaj ich zdrowie. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, byśmy zawsze byli gotowi nieść pomoc bliźniemu przez Chrystusa Pana naszego.
Niech Bóg darzy was zdrowiem i pokojem, błogosławi trudy waszej pracy i doprowadzi was do życia wiecznego. Amen. Niech Pan kieruje waszymi drogami, abyście żyli w pokoju i osiągnęli życie wieczne. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Szanowni Państwo, teraz zostaną przekazane kluczyki policjantom do tych pojazdów. Panie pośle, panie marszałku, panie generale, zapraszam.
Dziękuję panu. Gratuluję. Gratuluję. Jeszcze ja, tak? A to ja zabiorę do kieszeni. Gratuluję szczęśliwego użytkowania, spokojnego i bezkolizyjnego. Gratuluję.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku, Panie Komendancie, Panie Generale, Szanowni Państwo reprezentujący środki przekazu, bardzo cieszymy się i myślę, że mieszkańcy, kiedy to zobaczą i usłyszą, też się razem z nami ucieszą z tego, że Policja Podlaska została wyposażona w trzy nowe samochody, trzy nowe radiowozy. One zostały zakupione, jak już zostało powiedziane, przy współpracy dwóch źródeł finansowania, a więc środków budżetowych, którymi dysponuje Policja w części 42 budżetu państwa i budżetu samorządu województwa. I za ten wkład w 50%, nawet trochę więcej niż w 50%, chcę podziękować panu marszałkowi Arturowi Kosickiemu i zarządowi województwa i samorządowi województwa, że za to, że po raz pierwszy uwzględnione zostały potrzeby policji w tym wymiarze zakupu samochodów, bo dotychczas, kiedy rządzili poprzednicy obecnego samorządu, tego nie było. Nie było współfinansowania zakupu samochodów dla policji. Oczywiście Podejmowały ten wysiłek, ten trud samorządy lokalne, gminne przede wszystkim, miasta, gminy, ale samorząd województwa tego wcześniej nie podejmował, a teraz tak się właśnie dzieje. To są pierwsze trzy samochody, a wiem i za to też chcę już podziękować z góry, że pan marszałek przewiduje kontynuację tego procesu, że w przyszłym roku także takie zakupy będą realizowane przy współfinansowaniu z tych obu źródeł. Policja potrzebuje tych samochodów, potrzebuje ich w dużej liczbie, bo przecież one się zużywają. W tym roku policja w garnizonie podlaskim zakupiła ze środków modernizacji policji i innych służb mundurowych, także ze wsparciem samorządów, łącznie ponad 70 samochodów, chyba 75 samochodów. To jest duża liczba, jak można tak to sobie przeliczyć na liczbę funkcjonariuszy, których jest ponad 3000 w garnizonie podlaskim i nie ma wakatów. Zaznaczam, że nie ma wakatów, a więc podkreślam również to, co wielokrotnie występowało w rozmowach, w pytaniach dziennikarzy, że jakiś jest rzekomo wielki problem wakatów policji. Policji Podlaskiej w ogóle nie ma wakatów w tej chwili. Ja się cieszę, że zakończyłem czteroletnią pracę ze służbami mundurowymi w rządzie, w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, takimi efektami właśnie, że właśnie wakaty w tym garnizonie, a także jest parę innych takich garnizonów, nie stanowią problemu, chociaż w niektórych miejscach oczywiście stanowią, ale są i takie miejsca, gdzie tego problemu nie ma. Jeszcze raz dziękując, panie marszałku, za współpracę, chcę wyrazić oczekiwanie i takie wspólne życzenie, żeby te wspólne działania dla wzmocnienia infrastruktury, potencjału, w tym przypadku potencjału transportowego policji, były kontynuowane i żeby policja mogła bezpiecznie dla samych funkcjonariuszy, a skutecznie, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa, z nich korzystać i działać na terenie województwa podlaskiego. Dziękuję panu i dziękuję panu, panie komendancie, panie generale, za ten wysiłek, który pan podjął ze strony policji. Dziękuję za dobrą współpracę z samorządami w ogóle województwa podlaskiego, a tu w tym szczególnym przypadku za współpracę z samorządem województwa. Ja uczestniczyłem w tym spotkaniu, kiedy było podpisywane porozumienie w październiku. Dzisiaj mamy grudzień i samochody już są. Także świetna, sprawna akcja. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości w ostatniej kadencji uczynił bardzo dużo, żeby poprawiło się bezpieczeństwo Polaków. Widać to na ulicach miast, widać to też na komisariatach. My jako Zarząd Województwa Podlaskiego nie możemy być też w tej kwestii odosobnieni. Dlatego podjęliśmy po wniosku ze strony policji, że jest taka prośba, żeby też dofinansować, bo wiemy, że tych środków jest ciągle mało.
Od tej tytanicznej pracy, jaka została zrobiona, jeśli chodzi w ogóle o służby mundurowe przez ostatnie 4 lata. Też stwierdziliśmy, że też musimy brać współodpowiedzialność za bezpieczeństwo mieszkańców w tym momencie województwa podlaskiego. Nie zastanawialiśmy się długo w zarządzie, w klubie radnych, że musimy wspierać podlaską policję. 160 tysięcy z budżetu województwa. Już mogę powiedzieć, że w następnym, znaczy budżecie, w projekcie budżetu województwa na rok 2020 też mamy przewidziane środki na współfinansowanie następnych radiowozów dla podlaskiej policji, ale też bezpieczeństwo Polaków to są środki, które przeznaczamy w ramach Ochotniczych Straży Pożarnych. Tutaj też fundusze zwiększamy i cóż mogę powiedzieć, cieszę się, że współpraca układa się wzorowo. Policja dba o nasze bezpieczeństwo, cieszy się bardzo dużym zaufaniem, także miło jest się spotykać na takich uroczystościach jak dzisiaj i wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom, które są stawiane ze strony służb mundurowych. My też powinniśmy brać na siebie ten ciężar i tak to przyjęliśmy w zarządzie województwa podlaskiego.
Ile tych nowych radiowozów może być współfinansowanych przez Zarząd Województwa w następnym?
W tym roku to jest to, co Państwo widzą, czyli te 3 radiowozy. W następnym roku przyjęliśmy sobie na razie minimalny pułap, bo zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia finansowa, bo mamy różne projekty infrastrukturalne, które różnie możemy realizować przy współudziale na przykład budżetu państwa, ale i też i z własnych środków. A wiemy, że perspektywa unijna się kończy i tutaj, jeżeli troszeczkę więcej będzie środków w ramach budżetu państwa, to być może będzie tych radiowozów nie 3, a 5. Także tutaj no, na razie postawiliśmy sobie taki cel na następny rok minimum 3. Wiemy, że jeśli chodzi o ochotnicze straże pożarne, to tych środków już będzie więcej, bo tam jest zwiększenie budżetu województwa o kwotę 200 chyba tysięcy złotych, czyli 2 miliony 200 tysięcy.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja chciałbym w tym miejscu podziękować panu ministrowi, panu marszałkowi za te wspólne działania, bo tak jak to już zostało powiedziane na początku października, z tego co pamiętam 7 października, w dokładnie takim samym gronie żeśmy się spotkali, podpisaliśmy porozumienie na rzecz właśnie zakupu tych radiowozów, a dzisiaj to porozumienie finalizujemy. I ktoś mógłby powiedzieć, wielka mi rzecz, 3 radiowozy i konferencja, święcenie, przekazywanie, ale to, na co już zwróciliśmy uwagę, to jest pierwszy raz w historii naszego województwa, kiedy to samorząd województwa jest tym, który współfinansuje zakup tych radiowozów. Stąd też chcieliśmy pokazać, że te działania są potrzebne. Za te działania chciałem ze strony policjantów, ale ja myślę, że i mieszkańców naszego województwa serdecznie podziękować, bo to nie jest tak, że to są radiowozy tylko i wyłącznie dla policjantów. To są radiowozy, które mają służyć bezpieczeństwu i samych policjantów, ale przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo na terenie naszego województwa. Ja już w tej chwili zapraszam Państwa serdecznie na odprawę roczną, którą gdzieś tam będziemy na początku stycznia Planowali, organizowali. Tam będzie można bardzo dokładnie porównać dane, które ukazują, jakie nakłady, jakie środki są w tej chwili przez budżet państwa przeznaczane na policję tutaj, jeżeli chodzi o naszą komendę wojewódzką, a jak to było jeszcze niedawno, tam naprawdę różnice są kolosalne, ale może nie będę w tej chwili ubiegał tych informacji, tylko porozmawiamy o tym przy okazji tej odprawy. Natomiast ktoś mógłby powiedzieć, że no to skoro jest tak dobrze, to dlaczego prosicie o radiowozy, samorządy i tak dalej. Ja muszę Państwu powiedzieć, że radiowozy to jest taki sprzęt, który się w policji, nie tylko w policji, w służbach zużywa bardzo szybko. I jeżeli będzie taki okres, że przestaniemy o nie zabiegać, to po tym okresie nagle okazuje się, że mamy braki. Więc o ten sprzęt, o to, żeby on był jak najwyższy, trzeba dbać, trzeba zabiegać zawsze, nawet wtedy, kiedy tego sprzętu nie brakuje, bo chwila, moment, jeden rok powoduje to, że niestety musimy wycofywać z eksploatacji znaczną część tego sprzętu, a później okazuje się, że mamy braki, więc takie działanie musimy prowadzić zawsze. Stąd też jeszcze raz z tego miejsca chciałbym serdecznie za to podziękować. Cieszę się na tą deklarację dalszej współpracy ze strony samorządu województwa i mam nadzieję, że te wszystkie działania będą miały realne odzwierciedlenie w bezpieczeństwie mieszkańców naszego województwa. Dziękuję bardzo.
Warto może jeszcze dodać, przypomnieć, że te samochody trafiają do trzech największych komend miejskich w województwie podlaskim, do komendy miejskiej w Białymstoku, w Suwałkach i w Łomży.
Chciałem zapytać.
Tak jest.